No i co? Kolejna Eurowizja za nami. Człowiek się niby łudził, że może tym razem się uda, no ale trudno. Wstydu nie było. Mam parę przemyśleń po tej edycji, ale generalnie, chociaż wiadomo, czego nie urywało, to oglądało się nawet nawet. Tylko że ja po prostu lubię to jako widowisko, a kwestia konkursowa, no coś mi się to nie skleja. Nazywam się Margo i witam Was w Muzie na szkle. Problem z tym konkursem jest taki, że kurczę, ocenianie i porównywanie tych utworów do siebie jest naprawdę bez sensu. Bo po pierwsze, nie rozumiemy ich kontekstu, nie wiemy skąd, po co, dlaczego i dla kogo powstały. Najczęściej nawet nie słyszymy dobrze ich tekstów. A po drugie, dla mnie stawianie obok siebie totalnie różnych gatunków muzycznych i ocenianie, która piosenka jest lepsza, nie ma specjalnie żadnej wartości. Jakbyśmy mieli na przykład konkurs muzyki rockowej, no dobra, można się wtedy zastanawiać, co nas bardziej ruszyło i kto miał lepszą technikę. Ale jak mamy najpierw delikatną balladę, potem śmieszkowy utwór o saunie, rocka z lat 70., indie pop o saudade, a na koniec latającą Justynę, no to jak w ogóle coś z tego wybrać? Zwłaszcza, że muzycznie wszystkie są świetne. Jakie przyjąć kryteria? Kogo wybieramy? Najlepszego wokalistę, najpopularniejszy styl, najlepsze efekty, najważniejszy przekaz, najbardziej wyróżniający się performance? No nie wiem. A ocenianie mi się podoba, bo tak? No, mało wnosi. Kolejna sprawa to głosowanie SMS-owe to też taki kiepski wskaźnik, bo zależy od tego, ile ludzi weźmie do ręki telefon i wyda to 1 euro na głos. Ale co ja tam wiem, nie? Ja to w ogóle jak kogoś obstawiam w Eurowizji, to zwykle dostaję najniższe noty, bo to, co ja uważam za najciekawsze, to zupełnie nie eurowizyjne piosenki. To, co mnie zaciekawiło, a nie wiem, czy zauważyliście, to to, że bardzo dużo utworów starało się przemycić trochę swojego folku. Nawet jak była to wstawka na jeden takt przed techniawą. Według mnie i tak, w historii Eurowizji najwspanialszym zwycięzcą był w 2017 Salvador Sobral z piosenką Amar Pelo Dois, która była po prostu piękną, romantyczną balladą zaśpiewaną bez żadnych fajerwerków. Zresztą Portugalia w tym roku według mnie też miała jeden z najlepszych występów, bo po prostu wyszli i zaśpiewali. Ale znowu, ja jestem stronnicza. Z innych występów, które według mnie zasługują na brawa, to Ukraina, która jak dla mnie miała superowe harmonie i wstawki jak Sailor Moon, Łotwa z tymi folkowymi, sześciogłosowymi wróżkami, Wielka Brytania, gdzie też dziewczyny zrobiły fajne trzy głosy i do tego śmiechowo. Jak mówiłam, Portugalia i ten indie rocko pop. A co do Justyny i Gai, no to na pewno się wyróżniła, zwłaszcza efektami i była bardzo widowiskowa. A że nie mój styl? A kogo to obchodzi? Parę piosenek na pewno wrzucę sobie do playlisty, ale i tak fajnie, że wygrał operowy głos. To zawsze jakaś odmiana. Macie może inne zdanie na temat Eurowizji? Dajcie znać, bo bardzo chętnie podyskutuję na ten temat. I dajcie znać, kogo obstawialiście, oprócz oczywiście patriotycznych nadziei, że wygra Polska.